Dzisiaj ciekawostki widzicie pierwsze. Dzisiaj pierwsze wasze ciekawostki we szpitalu. Jak się zmierzycie, to macie otwarcie i tutaj wskakujecie i tutaj możecie przejść.
Ja chcę
Okej, nazywam się Alicja i dzisiaj wam pokazuję sekrety szpitala.
Ja chcę iść na dwór.
Okej, to pokażę wam sekrety, który nikt nie odkryje od lat.
A ty nie wychodzisz łazienki.
Patrzcie.
A ty musi kupę, a siku. Ty masz zasikać.
Musimy wejść.
Kupę.
Musimy wejść. Wejdziemy sekretnym wejściem. Widzowie. Jakby co, to przepraszam, ale mojego brata było słychać, bo beczał. I teraz muszę wejść do góry. To nie jest takie proste. Patrzcie, jestem we szpitalu do góry. I tu jest sekret szpitala. Tu jest to. I jeszcze tutaj mamy tą, a stąd się zombiaki potworzyły.
Ja chcę.
I teraz wychodzimy
A nikt się nie
do góry.
Ja się ubieram. Ala, buciki ubieraj.
Patrz. Ale fajnie, prawda? Pa do drugiego odcinku sekretów.